Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie, czyli podcast, który mówi o przedsiębiorczości, rozwoju i jak zarabiać więcej pieniędzy. A dzisiaj pokażę Ci taki model biznesowy jednoosobowej firmy, która będzie tak naprawdę stworzona tylko z Ciebie. Dzisiaj oczywiście jakby na czasie jest ciągle temat AI i to jest tak, że mam wrażenie, że dla niektórych, w niektórych bańce informacyjnej ten temat trochę wygasł, a dla innych wręcz przeciwnie, po prostu jest część osób, które widzą w tym mega potencjał i dalsze jakby etapy tego rozwoju, dalsze tak naprawdę to, co się będzie działo, etapy pod kątem zmian na rynku pracy, czy właśnie takich solo przedsiębiorców. Mam też wrażenie, że jednak Polska nie zawsze nadąża za tymi zmianami. Zwłaszcza na przykład jeśli wejdziemy do internetu, wejdziemy na media społecznościowe, wejdziemy sobie na YouTube, to wystarczy poszukać takich marek osobistych, które tworzą tam treści i jakby czerpać stamtąd inspirację, dlatego że, tak jak powiedziałem, w Polsce wiele branż, wiele nisz jest naprawdę niezagospodarowanych. Mam wrażenie, ale to znowu, oczywiście to jest wrażenie i pewnie znajdzie się jakieś wyjątki, ale jednak nasz Instagram absolutnie ma, tak jak powiedziałem, mnóstwo, mnóstwo takich nisz niezagospodarowanych, gdzie ludzie nie widzą potencjału w tym, aby robić swoją markę osobistą, aby tworzyć społeczność wokół siebie, co jest niezwykle istotnym tematem. Za to oczywiście nie brakuje osób, które uczą, tak, ale uczą jakby robienia tego pod kątem rób markę osobistą, bo będziesz zarabiać więcej. I nie ma w tej całej ideologii poza zarabianiem takiego większego poczucia sensu. A dopiero kiedy się pojawia takie poczucie sensu, żeby coś robić, kiedy faktycznie ci zaklika, dopiero wtedy dzieje się magia, dopiero wtedy czujesz, że okej, to ma sens robić. Ja, odpowiadając na pytanie, które mogłoby teraz paść, czy ja od początku takie coś czułem? Nie, absolutnie nie, bo kropki dopiero się łączą już w trakcie procesu, kiedy robisz. I ja często powtarzam, że jeśli ktoś nie jest przekonany do tego, żeby tworzyć na przykład content, tworzyć swoją markę osobistą, to czasem mówię, chodzi o to, żeby zacząć i wytrwać, bo nigdy nie wiesz, do czego to cię zaprowadzi. I tak pewnie jest w wielu aspektach życia, że czasami coś zaczynaliśmy przed laty i dopiero po jakimś czasie jesteśmy oczywiście wyciągać wnioski. Także Przedstawię Ci to w kilku krokach. Coś, co tak naprawdę już się dzieje, tak? Czyli jeśli znajdziesz twórców za granicą, to znajdziesz ten schemat, który ja mówię, a w Polsce mam wrażenie, że ten potencjał absolutnie nie jest wykorzystywany, albo przynajmniej w mojej bańce informacyjnej tak jeszcze nie trafił. Możesz mi oczywiście dać znać, jeśli uważasz, że ktoś to w fajny sposób już robi. Ja sam uważam, że jestem jeszcze na początku swojej drogi. Znaczy ja dopiero tymi podcastami oczywiście w jakiś sposób już buduję ten swój wpływ, tak, od już ponad 130 odcinków, ale to dopiero gdzieś tam jest początek mojej drogi. Początek mojej drogi pokazywania twarzy, jeszcze większego dzielenia się wiedzą. Ja tak naprawdę dopiero startuję, ja tak naprawdę dopiero zaczynam i jeśli ja szukam inspiracji, to raczej szukam to u zagranicznych twórców, więc nawet ciężko mi, tak jak powiedziałem, wymienić kogoś, kto w Polsce naprawdę by to dobrze robił. Dobra, ale zacznijmy od pierwszego w ogóle punktu. Odnośnie samej pracy, czyli co zrobić, żeby mieć taką jednoosobową firmę, która jest wokół nas. Bo to się może na początku też wydawać, że no jak będziemy jednoosobową firmą, nie będziemy nic delegować, to znaczy, że musimy dużo pracować. No nie. Znaczy i tak, i nie, bo wiadomo, że jeśli jesteśmy na etapie uczenia i dopiero zaczynamy, to zdecydowanie będziemy musieli ciężej pracować niż inni, ale docelowo absolutnie to nie jest tak, że długa praca daje większe efekty. Coraz częściej jest tak, że ważniejsze będzie to, co nieraz już powtarzam w moich odcinkach, zarządzanie energią. I coraz częściej będzie tak, że ci najbardziej tacy produktywni przedsiębiorcy to będą przedsiębiorcy, którzy mało pracują. I to widać, tak? Gdzie 4-6 godzin dziennie naprawdę może być wystarczające, aby zmaksymalizować koncentrację, produktywność. Oczywiście warto znaleźć te 4-6 godzin, kiedy masz poczucie, że wtedy najlepiej właśnie ci się pracuje. Co nie zmienia faktu, że te 4-6 godzin to może być związane z taką pracą głęboką, kiedy faktycznie coś tworzymy. No bo jednak ta większość jednoosobowych działalności będzie polegało na tym, że coś po prostu wytwarzamy, tak? Coś piszemy, coś nagrywamy, czyli te rzeczy, które będą dawały największy efekt. Oczywiście można pracować więcej, można wrzucić w ten czas taki mniejszej koncentracji, na przykład jakieś konsultacje, jakieś mentoringi, jakieś rozmowy z innymi osobami, czy wykonywanie takich automatycznych często czynności, które po prostu dla nas nie stanowią dużego wydatku energetycznego. I to jest niezwykle istotne, że czasami chodzi o to, że źle po prostu dopasowujemy swój grafik tego, co mamy robić, do tego, w jaki sposób się czujemy o różnych chociażby porach dnia.
Nie jest tajemnicą i myślę, że nie jest niczym odkrywczym, jeśli ci powiem, że kolejnym ważnym elementem będzie obecność w mediach społecznościowych. Tak? Jakby nic nie wskazuje na to, żeby ten trend miał się odwrócić, tak? Czyli internet, oczywiście on się zmieniał na przestrzeni czasu i zdecydowanie pojawienie się mediów społecznościowych wpłynęło na to, że ten internet zaczął mocno skręcać i rozwijać się i powodować to, że ludzie coraz więcej czasu spędzają w internecie. I średnie są takie statystyki, że nic nie wskazuje na to, żeby coś się miało pojawić po mediach społecznościowych, tak? Więc zdecydowanie to jest fundament. Chociażby tutaj warto przytoczyć to, że zdecydowanie, zdecydowanie jest lepiej, kiedy to ciebie klient znajduje, niż ty musisz gonić za nim, tak? To jest o wiele łatwiejsze, o wiele tańsze. Dajesz się poznać po prostu twojemu przyszłemu klientowi. Oczywiście nie mówiąc o tym, że nawet jeśli na przykład masz takie usługi stacjonarne, no to też obecność w mediach społecznościowych powoduje, że łatwiej do ciebie klienci trafiają, ale przede wszystkim też możesz myśleć o tym, żeby docelowo dywersyfikować swoje przychody. Ja to nazywam taką dodatkową poduszką bezpieczeństwa, tak? No, jeśli ktoś jest fizjoterapeutą, fryzjerem, czy jakimiś innymi usługami się zajmuje, które po prostu wymagają jego obecności, żeby zarabiać pieniądze, no to w razie czegokolwiek, w razie niezdolności jakiejkolwiek do pracy z jakiegokolwiek powodu, ta obecność online, budowanie siebie w mediach społecznościowych powoduje, że mamy takie dodatkowe zabezpieczenie i po prostu lepiej się z tym czujemy. Też to wszystko jest związane z tym, że po prostu tradycyjna edukacja nie nadąża i dzisiaj ludzie po szkole jakby takiej typu liceum czy tam technikum nie wiedzą do końca, co mają robić, bo mają perspektywę pójść na 5-letnie studia i oczywiście jeśli nie są to studia typu lekarz czy prawnik, to jeszcze bardziej ta decyzja wydaje się odległa niż jeszcze kilka lat temu, to znaczy z mojej perspektywy będzie to szło w kierunku, że coraz częściej ludzie będą wybierali inne sposoby edukacji i to już widać, tak? Coraz częściej szukamy po prostu wiedzy na YouTubie, ale też nawet na TikToku, który chociażby, żeby konkurować z takim YouTube'em, to wprowadził dłuższe formaty wideo. I muszę powiedzieć, że faktycznie, jeśli się odpowiednio wytrenuje swój algorytm, to naprawdę chociażby temat AI czy tworzenia jakichś automatyzacji właśnie związanych z AI-em, naprawdę można znaleźć wartościowe, wartościowe kanały nawet na TikToku.
Oczywiście taki sukces w tym, żebyśmy mieli jednoosobowy biznes, wymaga na pewno elastyczności, na pewno takiego wszechstronnego podejścia. Ciężko być specjalistą w jednej dziedzinie, więc tu takie słowo, jakie mi się od razu kojarzy z tym, że warto być takim generalistą często, no bo jedną z ważniejszych rzeczy się okazuje w dzisiejszym świecie jest na przykład marketing, tak, sprzedaż, a nie samo to, że jesteśmy mega najlepsi w swojej dziedzinie. Chyba że potrafimy odpowiednio oczywiście delegować te rzeczy. Rynek się zmienia. Rynek się zmienia i na pewno umiejętność dostosowania się do takich nowych trendów czy narzędzi nie tylko pozwoli przetrwać takim jednoosobowym biznesom, ale też zacząć po prostu pozwoli wyprzedzać konkurencję. I to, co z tym się wiąże, a już troszeczkę o tym powiedziałem, niezwykle istotne w tych mediach społecznościowych będzie budowanie wokół siebie społeczności, wokół swojej marki, wokół swojego pomysłu, swojego produktu czy usługi. I będąc w mediach społecznościowych, tworząc od dłuższego czasu, zobaczysz, że po prostu ludzie za tobą pójdą, będą cię śledzić. Cokolwiek nie zaczniesz, nawet nowy temat, to ludzie po prostu z ciekawości do ciebie przyjdą. Ty masz być takim liderem, który prowadzi ludzi. Ludzie chcą generalnie być w społeczności, więc chcą podążać za kimś, kto im powie, że hej, warto to robić, warto to robić. I tak bardzo często to wygląda, że nawet jeśli na przykład masz jakąś konkretną niszę, ale poruszasz też tematy zupełnie niezwiązane z twoją niszą, to ludzie i tak będą cię słuchać, i tak będą się tym interesować. To nie znaczy, że zawsze będą ci przyznawać oczywiście rację, ale jest coś takiego jak podążanie za liderem i to wynika z różnych oczywiście podłoży psychologicznych. Na pewno to jest temat szeroki do rozwijania, ale jeśli bym miał wymienić jeden z najważniejszych trendów w 2025, to zdecydowanie podążanie ze swoimi mediami społecznościowymi właśnie w kierunku budowy pewnej społeczności, tak, żeby ludzie czuli się, że do czegoś przynależą. Ludzie lubią do czegoś przynależeć. Ludzie lubią iść na jakieś kółka, warsztaty, być w jakiejś grupie, móc się wypowiedzieć, czuć, że mają jakiś głos, tak, w tym kręgu. I no kolejny punkt, jaki sobie zapisałem, ale tak naprawdę on już też się przewija w tych poprzednich, to oczywiście elastyczność, ale też samodyscyplina, o której powinniśmy pamiętać, bo Będąc samemu decydentem swojego czasu, musisz wiedzieć, że nie ma nikogo nad tobą i wtedy organizacja tego, czy się czujesz dobrze w danym dniu, czy nie, czy masz rozpisany plan, czy nie, zależy kompletnie od ciebie. I teraz, wiesz, bardzo łatwo, bardzo łatwo wpaść w pułapkę, że na przykład zbyt długo scrollujemy pod przykrywką researchu, tak? Czy na przykład nagle po osiągnięciu jakiegoś dobrego wyniku wpadamy w prokrastynację albo w jakieś inne znowu blokady, więc to nie jest też tak, że kiedy nagle stajesz się przedsiębiorcą, kiedy ci wychodzi jeden, drugi, trzeci projekt, to te problemy nie występują, <laughs> które występowały na początku. Oczywiście, że zwiększa się świadomość, co nie zmienia faktu, że ciągle trzeba na ten dyskomfort się wrzucać, ciągle trzeba nad sobą pracować i z jednej strony to brzmi nieoptymistycznie, ale z drugiej właśnie powoduje, że to życie nabiera większego sensu, kiedy ciągle masz wyzwania, że kiedy ciągle sobie możesz wyznaczać jakieś kolejne punkty w swoim rozwoju. Więc myślę, że te kilka punktów jest takim oczywiście wstępem do tego, żeby pracować nad swoją obecnością online, do tego, żeby mieć jakiś fundament, żeby wystartować. Ale tak jak powiedziałem, te rzeczy naprawdę się nie zmieniają. Jakby tu to nie ma tak, że o, była moda i na coś już jest za późno. Nie, wręcz przeciwnie, to jeszcze bardziej będzie się zacieśniało, jeszcze więcej edukacja będzie na pewno rosła chociażby, więc zdecydowanie jesteśmy, uważam, że wciąż na początku, bo ludzie będą mieli coraz więcej pieniędzy, coraz więcej czasu, będą bardzo duże zmiany na rynku pracy i tutaj też pokazywałem to w ostatnim czasie więcej ten temat na Instagramie, więc polecam też zaglądać, jeśli dawno u mnie nie byłaś czy nie byłeś i interesować się tym tematem, żeby po prostu nie przespać czegoś, żeby się nie okazało, że to, co Łukasz mówił, to będzie już za rok, dwa i można było być na początku tego trendu, a nie już kiedy będzie po wszystkim. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.